7 B9. Zaczynamy od plastiku. Demontujemy. Tu wychodzą trzy przewody. Tu trzeba wysunąć do góry tą część z kostki, żeby można było otworzyć. I odkręcamy. To tak samo. I dwie, nawet jedną wystarczy opaskę. I wtedy trzeba przekręcić filtr w prawą stronę i wyciągamy do góry. Ściągnięte. Tutaj pomocna dłoń szwagra. Teraz tak, żeby wyciągnąć filtr, trzeba odciągnąć w ten sposób i przekręcamy. Odciągamy i przekręcamy. I cała prawda.